Raport Polskiego Badania Czytelnictwa z listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku pokazuje, że Przyjaciółka jest najlepiej sprzedającym się obecnie dwutygodnikiem w Polsce. Po gazetę w formie papierowej sięga średnio czterysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sto osiemdziesiąt dziewięć osób. Większość z nich stanowią kobiety powyżej pięćdziesięciu lat, które szukają odpowiedzi na swoje codzienne wyzwania. Z magazynu dowiadują się między innymi o tym, co mają podać na stół, jak pokonać dolegliwości zdrowotne, w co się ubrać, żeby było modnie i kiedy rozwiązywać rozmaite kruczki prawne. A jak to wyglądało na początku lat siedemdziesiątych i dlaczego jeden numer Przyjaciółki czytało nawet kilka osób? O tym i nie tylko usłyszycie za chwilkę. Opowieść o Przyjaciółce rozpoczyna się w Żninie, malowniczej miejscowości na Pałukach, w której w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć funkcjonował koncern pod nazwą Zakłady Wydawnicze Alfreda Krzyckiego. Firma ta dzięki przedsiębiorczości właściciela w krótkim czasie przekształciła się z małej drukarni zatrudniającej osiem osób w potentata na krajowym rynku prasy z liczbą trzystu pracowników. Gazetę redagowała żona wydawcy Anna Krzycka. Od początku jej periodyk był pomyślany jako przewodnik ujmujący szeroki kontekst spraw kobiecych. Od kosmetyki, robót ręcznych, mody, urządzania i prowadzenia domu do kwestii kulturalno-estetycznych i zagadnień ruchu kobiecego. A do jego podstawowych zadań należało podawanie fachowych porad uprawnia-, usprawniających codzienne obowiązki kobiet oraz rozbudzanie ich zainteresowań społecznych, kulturowych czy gospodarczych. piątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku umiera Józef Stalin. Jego śmierć, a następnie referat Chruszczowa na dwudziestym Zjeździe Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego zmienia dobór tematyki prasowej. Miejsce kultu jednostki zastępują wyzwania społeczne, ekonomiczne, postęp techniczny. Zmiany te dotykają także Przyjaciółki. Gazeta zrywa ze sztampą i lakiernictwem. Tygodnik tworzy nowe działy, takie jak chociażby Mama się uczy, Jadę na urlop. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt poszerza się sieć oddziałów terenowych w tych miejscowościach, w których jest najwięcej korespondentów i prenumeratorów pisma. W Krakowie, Łodzi, Olsztynie, Rzeszowie i Wrocławiu.
Ten okres to nakład Przyjaciółki w wysokości ponad dwóch milionów egzemplarzy. Mimo to nie zaspokaja on nawet trzydziestu procent rynku. Do wielu miejscowości dociera tylko jeden numer, który głośno odczytywano na zebraniach klubowych i wypożyczano do domu według kolejności zgłoszeń. To właśnie w czasie największego rozkwitu tygodnika na początku jesieni tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w drzwiach redakcji Przyjaciółki przy ulicy Wiejskiej osiemnaście pojawia się młody mężczyzna. Jest wysokim, przystojnym i dobrze zapowiadającym się studentem czwartego roku malarstwa na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Nazywa się Tadeusz Baranowski, ma dwadzieścia cztery lata i chce dorobić, by poprawić swój marny studencki budżet. Na początku dostaje się na staż. Tworzy dla tygodnika rysunki w tuszu do artykułów i opowiadań o bardzo różnorodnej tematyce. Natomiast już po ukończeniu studiów zostaje zatrudniony na stanowisku grafika z miesięczną wypłatą tysiąc pięćset złotych. Czy to dużo? Trzeba przyznać, że całkiem przyzwoicie. Średnia pensja w tamtych latach kształtuje się na poziomie tysiąca dziewięciuset złotych. Litr benzyny kosztuje osiem złotych siedemdziesiąt groszy, a jeśli ma się ochotę na coś słodkiego, to za tabliczkę czekolady trzeba zapłacić dziewiętnaście złotych. Młodemu artyście uważnie przygląda się ówczesna redaktor naczelna Danuta Jadwiga Komorowska-Żmuda. Na stanowisku z partyjnego nadania w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Zauważa ona bowiem, że Baranowskiego niezwykle fascynują komiksy. Artysta w wywiadzie z Piotrem Chłajewskim i Adamem Ruskiem wspomina: Natomiast później w redakcji Przyjaciółki poznałem francuski tygodnik komiksowy Pif Gadget, który redakcja prenumerowała razem z innymi pismami z zagranicy. Numery Pifa były wyrzucane, więc ja je z tego kosza na śmieci wyjmowałem i zbierałem. Mam je do dzisiaj. Dostrzegając to zainteresowanie komiksem u Baranowskiego, redaktor naczelna daje mu zadanie narysowania krótkiego, jednostronicowego komiksu z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka. Pomóc przy tej historyjce Tadeuszowi ma Janusz Królikowski, niezwykle dobry, uczciwy człowiek, który od czasu do czasu lubi usiąść sobie z redaktorem technicznym w małym pokoiku redakcji i przy butelce wódki powspominać dawne młodzieńcze lata. A opowiadać jest o czym, ponieważ wszystkie poszlaki wskazują na to, że Janusz Królikowski to urodzony piętnastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku zastępowy Sulejowskiego Oddziału Harcerskiego składającego się z dziesięciu chłopców.
Sporządzał on tam raporty, prowadził obserwacje transportów przejeżdżających przez Rembertów, a w czasie Powstania Warszawskiego walczył jako strzelec-bombardier w drugim plutonie drugiej harcerskiej baterii artylerii przeciwlotniczej Żbik pod pseudonimem Zawadzki. Po wojnie zamieszkał w Pruszkowie, a w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym został powołany do wojska. Czynną działalność harcerską zakończył w stopniu harcerza Orlego. W Przyjaciółce zatrudnił się jako grafik tuż po ukończeniu studiów plastycznych. Tworzył ilustracje do zabawnej rubryki Świat się śmieje, a także rysował krótkie jednoplanszowe historyjki komiksowe. Zlecenia zleceniami, plany planami, a rzeczywistość i tak okazuje się zupełnie inna. Młody Baranowski, mimo obietnicy wykonania komiksu, zarywa kilka nocy z kumplami i w dniu złożenia historyjki do druku przynosi do siedziby redakcji pustą kartkę. Tadeusz wspomina: zaproponowano nam, abyśmy taki komiks przygotowali. Termin, jak to w gazecie, był ściśle określony. Niestety, jako artysta niesforny, zawieruszyłem się na parę dni, czyli nawaliłem na całego. Z kłopotów jest bardzo prawdopodobne, że całe zamieszanie skończy się zwolnieniem dyscyplinarnym. Ratuje go nieoceniony przyjaciel Janusz Królikowski. Na szybko rysuje jednoplanszówkę, zaś Tadeuszowi zleca wykonanie winiety, czyli zdobionej karty tytułowej. Komiks ukazuje się w dwudziestym trzecim numerze Pisma z czwartego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Podpisany zostaje tak: opracowanie i wykonanie Tadeusz Baranowski i Janusz Królikowski. Pawełek w kosmosie to tytuł opowiastki. Poznajemy w niej młodego chłopca, który podczas snu wyrusza w międzyplanetarną wyprawę. W osiemnastokadrowej historyjce znajdziemy między innymi Dorotkę, mały wóz, wielki wóz, rakietę kosmiczną, lwa, planetę słodkości, czy w końcu rodziców budzących Pawełka i życzących mu wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Jednoplanszówka mimo swej banalnej treści i prostej struktury może podobać się również dzisiaj, a już na pewno sprawiła wiele radości ówczesnym młodym czytelnikom Pisma. Sam Baranowski w tygodniku pozostaje do roku siedemdziesiątego piątego. szesnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego na stronie jedenastej Pisma ukazuje się jego ostatni rysunek. Jakby nie patrzeć i co by nie myśleć o gazecie, artysta spędził w niej kawał swojego dorosłego życia. Osiem lat ciężkiej, cotygodniowej harówki. W rozmowie z autorem Tego tekstu z czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku Tadeusz bardzo ciepło mówi o Przyjaciółce i pracujących tam najpewniej nieżyjących już osobach. Wspomina panie z działu technicznego, które nauczyły go tworzyć makietę i layout gazet. Doświadczenia te okażą się wkrótce dla artysty przysłowiową trampoliną do zatrudnienia i pracy w najważniejszych magazynach prasowych okresu Polski Ludowej.